Znacie to uczucie, kiedy dajecie z siebie wszystko dla czegoś, a nagle wszystko rozpada się na waszych oczach? Dokładnie to mi się przydarzyło. 20 lat. Dwie dekady mojego życia poświęcone firmie, którą uważałam za swój drugi dom. 20 lat wstawania o świcie, mierzenia się z surowymi warszawskimi zimami, pracowania do późna, poświęcania weekendów i świąt. A potem, pewnego zimnego październikowego poranka wszystko się skończyło. Zostałam zwolniona. Tak po prostu, bez ostrzeżenia, bez litości. Wyszłam z tego korporacyjnego budynku przy rondzie ONZ, czując się pusta, zdradzona, kwestionując każdą decyzję, którą podjęłam. Ale nie wiedziałam wtedy, że życie przygotowywało coś, czego nigdy bym sobie nie wyobrażała. Tydzień później, zaledwie 7 dni, moje życie całkowicie się zmieniło. I dzisiaj opowiem wam tę historię o nowym początku, o docenieniu i o tym, jak czasami utrata wszystkiego jest tym pchnięciem, którego potrzebujemy, by odkryć swoją prawdziwą wartość. Zanim zacznę, subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę, bo ta historia sprawi, że przemyślicie wiele na temat lojalności, pracy i tego, na co zasługujecie. Zaczynamy. Mam na imię Kasia, mam 43 lata i przez 20 lat pracowałam w tej samej firmie logistycznej w Warszawie. Zaczęłam tam w wieku 23 lat, świeżo po studiach administracyjnych na Uniwersytecie Warszawskim, pełna marzeń i determinacji. Pamiętam doskonale mój pierwszy dzień, zdenerwowana, ubrana w ten szary garnitur, który mama pomogła mi wybrać. Firma mieściła się w nowoczesnym budynku przy Alejach Jerozolimskich i czułam się taka mała wobec tego wszystkiego. Zaczynałam jako asystentka administracyjna, wykonując podstawowe zadania, ale zawsze z chęcią rozwoju, udowodnienia swojej wartości. Z czasem awansowałam. Zostałam koordynatorką, potem kierowniczką operacji. Znałam każdy szczegół tej firmy, każdy proces, każdego ważnego klienta. Byłam osobą, do której wszyscy przychodzili, gdy pojawił się problem. Pracowałam w weekendy, gdy było trzeba. Zostawiłam do późna, przygotowując raporty, szkoląc nowych pracowników. Moje życie osobiste zeszło na drugi plan. Wyszłam za mąż w wieku 30 lat, za Piotra, inżyniera, którego poznałam na firmowym evencie, ale nawet mój ślub był naznaczony przez firmę.
Musiałam przełożyć miesiąc miodowy dwa razy z powodu pilnych projektów. Piotr zawsze był wyrozumiały, ale widziałam w jego oczach ciche, smutne spojrzenia. Nie mieliśmy dzieci i część mnie zawsze zastanawiała się, czy to był wybór, czy konsekwencja moich priorytetów. W ciągu ostatnich 5 lat firma przechodziła zmiany. Została kupiona przez międzynarodową grupę i zaczęli przychodzić nowi dyrektorzy, młodsi, z innymi pomysłami. Próbowałam się dostosować, pokazać, że mam doświadczenie i wciąż jestem istotna, ale zauważałam spojrzenia, spotkania, na które już nie byłam zapraszana, decyzje podejmowane bez mojej konsultacji. Mimo wszystko nadal ciężko pracowałam, wierząc, że moja lojalność zostanie doceniona. Potem nadszedł ten poniedziałek października. Niebo było szare, typowe dla polskiej jesieni, z tym lodowatym wiatrem, który przecina skórę. Przybyłam do biura o 8 rano, jak zwykle. O 9 dostałam e-mail z prośbą o przyjście do działu zasobów ludzkich. Serce zaczęło mi walić. Kiedy weszłam do sali, zobaczyłam dyrektorkę HR, kobietę po 30, która ledwo mnie znała, a obok niej prawnika. Wszystko potoczyło się bardzo szybko i chłodno. Restrukturyzacja, powiedzieli. Cięcia kosztów. Moje stanowisko zostało zlikwidowane. Miałam dostać 3 miesiące odprawy i tyle. 20 lat sprowadzonych do dokumentu, który musiałam podpisać. Próbowałam argumentować, przypomnieć wszystko, co zrobiłam, ale ona tylko powtarzała wyuczone frazy o trudnych decyzjach i podziękowaniach za świadczone usługi. Wyszłam stamtąd drżąc, nie z zimna, ale z oburzenia i strachu. Pierwsze 2 tygodnie były najgorsze w moim życiu. Budziłam się każdego dnia, nie wiedząc, co zrobić ze swoim czasem. Wpatrywałam się w sufit naszego mieszkania na Mokotowie, czując ogromną pustkę. Piotr próbował mnie pocieszać, mówiąc, że znajdę coś lepszego, ale nie mogłam w to uwierzyć. W wieku 43 lat, na konkurencyjnym rynku, kto miałby mnie zatrudnić? Zaczęłam aktualizować swoje CV, ale każde słowo, które pisałam, zdawało się ważyć tony. Wysłałam kilka aplikacji na podobne stanowiska, ale bez większych oczekiwań. Zaczęłam spacerować po parku Łazienkowskim, żeby oczyścić umysł, obserwując łabędzie na jeziorze, próbując znaleźć jakiś sens w tym wszystkim. To podczas jednego z tych spacerów zadzwonił mój telefon. Był to nieznany numer. Normalnie bym nie odebrała, ale coś sprawiło, że przyjęłam połączenie. Po drugiej stronie męski głos, uprzejmy, przedstawił się jako Marcin Kowalski, dyrektor wykonawczy Transeuropa Solutions, jednej z największych firm logistycznych w Europie Środkowej. Powiedział, że słyszał o mojej pracy od byłego klienta, który teraz pracował z nimi i chciałby umówić się na rozmowę. Zaniemówiłam.
Umówiliśmy się na następny dzień w eleganckiej kawiarni na Nowym Świecie. Rozłączyłam się, nie wierząc w to, co właśnie się stało. Przybyłam do kawiarni 15 minut wcześniej, zdenerwowana, ubrana w mój najlepszy garnitur. Marcin był mężczyzną około 50 lat, z siwymi włosami, pewną siebie, ale przystępną postawą. Rozmawialiśmy przez prawie 2 godziny. Znał moją historię zawodową w szczegółach. Wiedział o projektach, którymi kierowałam, o wynikach, które osiągnęłam. Powiedział, że buduje zespół do rozszerzenia działalności firmy w Polsce i regionie i potrzebuje kogoś z prawdziwym doświadczeniem, nie tylko ładnymi dyplomami. Potem złożył propozycję, która zmieniła wszystko. Dyrektorka operacji dla Europy Środkowej, pensja 3 razy wyższa niż ta, którą zarabiałam, doskonałe benefity, własny zespół i autonomia w podejmowaniu strategicznych decyzji. Zamarłam. Zauważył moją reakcję i uśmiechnął się, mówiąc, że wie, co mi się przydarzyło, że poprzednia firma popełniła ogromny błąd, zwalniając mnie i że ich błąd będzie jego szczęściem. Poprosiłam o czas do namysłu, ale w głębi duszy już znałam odpowiedź. Kiedy wychodziłam z tej kawiarni, spacerując historycznymi ulicami Warszawy, zaczęłam płakać. Nie ze smutku, ale z ulgi, wdzięczności, odnowionej nadziei. Zadzwoniłam do Piotra jeszcze z ulicy, z drżącym głosem i opowiedziałam wszystko. Przez kilka sekund milczał. Potem powiedział, że zawsze wiedział, że jestem niezwykła i że wreszcie ktoś to dostrzegł. Przyjęłam propozycję 2 dni później. Zaczęłam w Trans-Europa Solutions 3 tygodnie po zwolnieniu z mojej starej firmy. Różnica była uderzająca od pierwszego dnia. Zostałam przyjęta z szacunkiem. Moje doświadczenie było cenione, moje opinie były słuchane. Stworzyłam niesamowity zespół. Wdrożyłam procesy, których nauczyłam się przez 20 lat i w ciągu 6 miesięcy zwiększyliśmy efektywność operacyjną o 30%. Moje życie osobiste też się zmieniło. Z lepszą pensją i bardziej elastycznymi godzinami pracy, Piotr i ja w końcu odbyliśmy tę podróż do Włoch, którą tyle razy zakładaliśmy. Połączyliśmy na nowo nasze małżeństwo, znów razem się śmialiśmy. Znalazłam równowagę, której nigdy nie miałam. Co ciekawe, 3 miesiące po rozpoczęciu nowej pracy dostałam wiadomość na LinkedIn. Był to dyrektor z mojej starej firmy, pytający, czy byłabym zainteresowana powrotem jako konsultantka, żeby pomóc im z problemami operacyjnymi, które pojawiły się po moim odejściu. Uśmiechnęłam się, czytając tę wiadomość. Odpowiedziałam uprzejmie, że jestem bardzo szczęśliwa na swoim nowym stanowisku i nie jestem zainteresowana. To nie była zemsta.
To było tylko potwierdzenie, że podjęłam właściwą decyzję. Czasami utrata tego, co uważamy za bezpieczne, jest jedynym sposobem na odkrycie naszej prawdziwej wartości. I to wszystko, ludzie. To jest moja historia o tym, jak zwolnienie po 20 latach lojalności okazało się najlepszą rzeczą, jaka mogła mi się przydarzyć. Brzmi szalenie, prawda? Ale prawda jest taka, że czasami jesteśmy tak przywiązani do tego, co znajome, co bezpieczne, że nie widzimy możliwości, które na nas czekają. Spędziłam lata, poświęcając się dla firmy, która w końcu nie zastanowiła się dwa razy przed moim zwolnieniem, podczas gdy tam na zewnątrz byli ludzie, którzy naprawdę doceniali to, co miałam do zaoferowania. Dziś, patrząc wstecz, dziękuję za to zwolnienie. Uwolniło mnie z pozłacanej klatki, którą sama zbudowałam. Dało mi szansę na nowy początek, na docenienie, na życie poza pracą. Jeśli przechodzicie przez coś podobnego albo znacie kogoś, kto został niesprawiedliwie potraktowany w pracy, wiedzcie, że to nie koniec. Czasami to po prostu wszechświat zamykający jedne drzwi, by otworzyć ogromną bramę przed wami. Napiszcie mi w komentarzach, czy przeszliście przez coś podobnego, czy byliście niedoceniani, a potem udowodniliście swoją wartość. Naprawdę chcę przeczytać wasze historie. A jeśli spodobał wam się ten film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału i włączyć dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych. Udostępniajcie komuś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość nadziei. Zobaczymy się w następnym filmie. Wielki buziak i pamiętajcie, jesteście warci o wiele więcej, niż sobie wyobrażacie.